Jak opublikować osiemdziesiąt dziewięć rolek w sto dni? Dokładnie tyle udało mi się wrzucić na Instagrama między wrześniem a połową grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dzięki czemu zdobyłam ponad osiem tysięcy obserwujących. Czy jest to w ogóle możliwe, żeby mieć tyle pomysłów? Okej, pewnie uważacie, że niektóre tematy po prostu są dużo łatwiejsze do wymyślenia, ale co jeśli Wam powiem, iż do każdej niszy można podejść dokładnie tak samo i wycisnąć z niej więcej niż jesteście to w stanie wykorzystać? Dzisiaj porozmawiamy o tym, skąd brać pomysły do rolek na Instagramie. Cześć, tu Marcelina, witajcie na kanale Altertonative, gdzie uczymy się tworzyć znakomite treści i ogarniać media społecznościowe pod szyldem marki osobistej w konkretny, zaplanowany, ale i kreatywny sposób. Od razu uprzedzam, że pominę tutaj oczywiste miejsce do szukania pomysłów, czyli śledzenie konkurencji na Instagramie i przeglądanie ich rolek, a także scrollowanie TikToka, ponieważ stąd przychodzą trendy, a przynajmniej tak się mówi, że to Instagram podgląda TikToka, a nie odwrotnie. To dobre sposoby, ale nie gwarantujące świeżości ani oryginalności. Mocna inspiracja konkurencją grozi zatraceniem własnego unikalnego głosu, dlatego należy stosować ją z umiarem. Na początku rozwoju konta może się sprawdzić, ponieważ warto wiedzieć, co działa u innych, którzy już odnieśli sukces. Ale im wasze konto będzie większe, tym więcej własnych elementów powinno zawierać, a nawet docelowo to ono powinno dyktować trendy. Mimo iż uważam, że wena to mit i nie ma co na nią czekać, to w tym wypadku możemy próbować trochę ją zachęcić, żeby do nas przyszła. Organizując dla siebie burzę mózgów, a w zasadzie mózgu, ponieważ będziemy sami, zarezerwujmy jedną, dwie godziny na porządne przyjrzenie się tematyce naszego profilu i problemom z nim, z nią związanych. Odłóżmy na bok telefon. Niech nic ani nikt nas nie rozprasza. Ja lubię siadać w słuchawkach przy stole z zeszytem do journalingu i udaję wtedy, że zewnętrzny świat nie istnieje. W naszym zabieganym świecie ciężko o skupienie, dlatego za pierwszym razem może się Wam nie udać. Nic nie przyjdzie Wam do głowy i zrezygnowani stwierdzicie, że po prostu nigdy nie byliście kreatywni. Błąd! Osobiście traktuję kreatywność jak mięsień, który można, a w zasadzie trzeba ćwiczyć. Odstawienie nagłych dopływów dopaminy serwowanych przez media społecznościowe bywa bolesne, ale teraz stajecie po drugiej stronie i to Wy te wyrzuty dopaminy będziecie tworzyć. Cofnijcie się myślami o kilka tygodni, miesięcy lub lat wstecz. Co wtedy wiedzieliście o temacie, który obecnie podejmujecie na Instagramie? Nic? A może wydawało się Wam, że coś wiecie, dopóki nie zaczęliście go zgłębiać? Wszystko to, co jest pomiędzy wtedy a dziś, powinno zostać wpisane na listę pomysłów, najlepiej w formie pytań. Na przykład, kiedyś nie wiedziałam nic o edycji zdjęć. Pytania, jakie sobie zadawałam, na które obecnie znam już odpowiedź, to jaki program do edycji wybrać? Od czego zacząć naukę edycji? Dlaczego moje zdjęcie nie wygląda tak, jakbym chciała? Skąd mam wiedzieć, ile mogę ingerować w dane zdjęcie? Jak wyedytować zdjęcie, żeby było takie ciepłe? Jak wyedytować zdjęcie, żeby nie było takie żółte?
I tak dalej. Oto przed Wami gotowe pomysły na rolki. Jeśli odpowiedzi wydają się długie i zawiłe, podzielcie je na części i stwórzcie cykl, czyli zamiast zrobić rolkę o dziesięciu wskazówkach o tym, od czego zacząć edycję, zróbcie dziesięć rolek typu od czego zacząć naukę edycji, część pierwsza, potem druga, trzecia i tak dalej. I tak, jeśli macie już pomysły na te dziesięć wskazówek, od razu też je sobie wypiszcie. W kolejnym kroku zastanówcie się nad problemami, błędami i przeszkodami, które się pojawiły w tym okresie od wtedy do dziś. Jeśli prowadzicie biznes i chcecie trafiać do klientów, to tutaj wypisujecie wszystkie ich pytania. Zapewne część z nich pojawia się regularnie, a to znak, że ten pomysł na rolkę ma szansę przyciągnąć uwagę dużej grupy osób. Myśląc o problemach i przeszkodach, skupcie się na tym, dzięki czemu udało się Wam je rozwiązać, pokonać. Gdy moja edycja była już moim zdaniem całkiem fajna, ale nadal zostawałam w tyle za najlepszymi, zastanawiałam się, co takiego robią oni, czego nie robię ja. Jak się okazało, stosowanie masek w Lightroomie często decydowało o tym, że zwykłe zdjęcie stawało się niezwykłe. Nie umiałam używać masek, nie miałam nawet płatnej wersji Lightrooma, żeby z nich korzystać, więc bez wahania postanowiłam w nią zainwestować i obejrzeć wszystkie sensowne tutoriale na YouTubie, na jakie udało mi się trafić. I chociaż obecnie wcale nie stosuję masek do każdego zdjęcia, to niekiedy potrafią one zadziałać cuda. Pokażę Wam to na moim ulubionym zdjęciu, które zrobiłam w zeszłym roku we Włoszech. Nałożyłam na nie dwie maski. Jedną po to, by rozjaśnić kamienie na dole kadru, a drugą, by rozjaśnić i jednocześnie wyróż-, wyróżnić moją sylwetkę. Zobaczcie, jak wygląda edycja z i bez masek. Spójrzcie, jak pięknie jest podkreślony główny obiekt na zdjęciu, jak całość zupełnie inaczej się balansuje. Ktoś z boku może nawet nie wiedzieć, co tu się w tej edycji zadziało, ale i tak zapewne by stwierdził, że właśnie to zdjęcie z maskami bardziej mu się podoba. Teraz Wasza kolej. Co wpłynęło na pokonanie nie dającej Wam spokoju przeszkody? Myśląc o błędach, nie bójcie się do nich przyznać. O tym, jak ustawiam aparat do zdjęć, zrobiłam już kilka rolek. Odbywa się to różnie i tak naprawdę nie ma jednego idealnego sposobu, aby ustawić aparat. Sama też się uczę i coraz częściej eksperymentuję, a jednak przekonałam się, że nie wszystko, co robię, robię poprawnie, albo że na przykład niepotrzebnie utrudniam sobie pracę. To była cenna lekcja, dzięki której powstał kolejny pomysł. No to teraz mogę zrobić rolkę o tym, jak szybciej robić zdjęcia. Potraktujcie swoje błędy w ten sam sposób. Być może innym uda się dzięki Wam ich uniknąć albo znajdą od razu gotowe rozwiązanie. Rolki w stylu nie rób tak albo gdybym tylko wiedziała to wcześniej cieszą się dużą popularnością, ponieważ ludzie naturalnie starają się unikać błędów oraz problemów. Istnieje zatem duża szansa, że zaciekawicie nowych odbiorców swoim pomysłem. Gdy macie już dość negatywnych wspomnień, czas zastanowić się nad tymi pozytywnymi. Tu sięgamy pamięcią do chwil największej inspiracji. Co w ogóle sprawiło, że zainteresowaliście się tym tematem na Instagramie? Skąd się wzięła Wasza pasja? Pomyślcie o przedstawieniu swojej historii w formie pytań. Jak to zrobić? Skorzystajcie z poniższej ściągi i zastosujcie te pytania pod tematykę swojego profilu na Instagramie. To pytania, które napisałam dla siebie.
Dlaczego podróżuję? Dlaczego zaczęłam robić zdjęcia? Dlaczego robię sobie zdjęcia? Ile czasu zajęła mi nauka podstaw fotografii? Jakie konta podróżnicze na Instagramie polecam? Jakie konta fotograficzne na Instagramie polecam? Jakie zdjęcia najbardziej lubię robić? Gdzie najbardziej lubię podróżować? Jakie są moje ulubione noclegi w górach? Jakie noclegi blisko Warszawy polecam? I tak dalej. To tylko dziesięć pomysłów, a zapewne można by tak wypisywać kolejne bez końca. Na ten moment zebraliście już pomysły z trzech kategorii, czyli rozwiązywania problemów, unikania błędów i inspirowania. Macie ich pewnie minimum kilkanaście. I to tylko te powstałe z Waszej głowy, bazujące na Waszym doświadczeniu, unikalne i oryginalne. Niech staną się głównym motorem do tworzenia rolek. Oczywiście mogą one nie chwycić, nie mieć oszałamiających rezultatów, zwłaszcza gdy dopiero zaczynacie, dlatego nie będziemy bazować wyłącznie na nich. Pozostałe powiedzmy trzydzieści do czterdziestu procent zaczerpniemy z już tak zwanych sprawdzonych źródeł. Research w mediach społecznościowych rozpoczynamy od YouTube'a, ponieważ jest świetną wyszukiwarką. Otwieramy sobie okno prywatne i w polu Szukaj zaczynamy wpisywać frazy dotyczące naszej niszy. Wpiszę na przykład podróż i wyskakuje mi bez paszportu. A więc pomysłem na rolkę może być pytanie, gdzie polecisz w dwa tysiące dwudziestym czwartym bez paszportu? Dalej wpisuję podróżowanie i fajnie wygląda podróżowanie pociągiem. Tu pomysł na rolkę może być następujący. Dlaczego warto podróżować pociągiem? Trzy zalety podróżowania pociągiem, dokąd z łatwością dojedziesz pociągiem, dokąd warto podróżować pociągiem i tak dalej. Z wyszukiwarką YouTube'a mamy pewność, że są to hasła popularne, często wyszukiwane. Pamiętacie, jak na początku odcinka mówiłam o TikToku? Ostatnio oglądając wywiad Omara z Chalene Johnson, którzy obydwoje są dla mnie znakomitymi znawcami i twórcami w mediach społecznościowych, wspomnieli właśnie o tym, że TikTok czerpie inspirację z YouTube'a. YouTube ma świetny algorytm i znakomicie sobie radzi w kwestii podpowiadania użytkownikom, co może im się spodobać na bazie tego, czego aktualnie szukają i historii ich wyszukiwania. A więc zanim otworzycie TikToka, a później Instagrama, w pierwszej kolejności zróbcie research właśnie tutaj, na YouTubie. Zostawiając platformy społecznościowe, warto zapytać poczciwego wujka Google. I tak samo jak to było na YouTubie, wpisać nasze słowo lub frazy kluczowe, żeby zobaczyć, co nam podpowie. Możecie w sumie od razu przejść do Google Trends i tam sprawdzić, jakie są przewidywania co do popularności danego tematu. Moim zdaniem są one dość e, ogólne, ale i tak lepiej wiedzieć, niż później się zaskoczyć. Wchodząc na stronę główną, od razu widzimy, co aktualnie wzbudza największe emocje w naszym kraju. Kiedy to nagrywam, jest dwudziestego stycznia, a więc Dzień Babci. Teraz, gdybyście weszli, na pewno pokazałoby Wam się coś innego. No więc jak z tego korzystać? Wpisujemy dość ogólne hasło, na przykład podróże. I tu nie widzę nic ciekawego.
Więc może jeszcze raz, może Malediwy. I tu sprawdzam sobie, co się pojawia. Mamy inne kierunki. Kenia, Malta. To może być sygnał, że warto się teraz zastanowić nad pomysłami typu, ile obecnie kosztują loty do Kenii, czy warto polecieć w styczniu na Maltę. I właśnie w ten sposób bierzemy sobie te najbardziej popularne hasła i budujemy z nimi pytania. Oprócz Google Trends możecie również sprawdzić stronę Answer the Public, która działa na podobnej zasadzie, ale ma takie rozgałęzienia i od razu sama zbuduje dla Was pytania. Na przykład wchodzę i wpiszę dla odmiany Instagram. I zobaczcie, ile gotowych do wykorzystania pytań. Nawet nie muszę się wysilać. Dlaczego Instagram ucina zasięgi? Czy to nie powinien być temat mojego kolejnego odcinka na YouTubie? Jestem pewna, że ludzie chętnie by go oglądali. A Wy? Dajcie mi proszę znać w komentarzach poniżej. Równie dobrze to może być pomysł na rolkę albo znów na cykl rolek, bo ciężko by było odpowiedzieć na to pytanie jednym zdaniem. Dzięki tym źródłom trafiacie na najbardziej chodliwe tematy, które mogą być jednocześnie najbardziej oklepane. Dlatego nie powinno się moim zdaniem korzystać wyłącznie z nich. Zróbcie research, zapiszcie wszystko, na co traficie, co przyjdzie Wam do głowy, a potem zastanówcie się, czy to na pewno dobry temat dla Was, czy może lepiej odłożyć go na później, albo nie korzy-, nie skorzystać z niego wcale. A kiedy już się uporacie z pomysłami wprost z Waszej głowy i z wymienionych przeze mnie przed chwilą wyszukiwarek, dopiero wtedy polecam skorzystać z najprostszego generatora pomysłów, jaki do tej pory powstał, czyli czata G P T. Załóżmy, że poradziliście sobie całkiem nieźle z wymyśleniem własnych pomysłów. Zainspirowani trendami oraz innymi twórcami wypisaliście kolejnych kilkanaście i macie już całkiem pokaźny zbiór, ale czujecie, iż wasza lista nie jest jeszcze kompletna, czegoś Wam w niej brakuje. Albo na przykład stworzyliście pomysł na cykl mm, dziesięciu najlepszych podróży pociągiem po Europie, ale nie bardzo wiecie, jakie to będą podróże i co dalej w takiej rolce zaprezentować. Być może chcecie zweryfikować swoje pomysły, zgrabniej je przedstawić lub nieco zmodyfikować. W takich zadaniach pomoże Wam sztuczna inteligencja. Moim zdaniem darmowa wersja czata G P T jak najbardziej Wam do tego wystarczy. Kluczem do sukcesu jest tutaj umiejętność zadawania odpowiednich pytań. Testuję sztuczną inteligencję już od jakiegoś czasu, a przez miesiąc używałam nawet, e, płatnego narzędzia o nazwie Jasper. I nauczyłam się wtedy, że kiedy wiemy, o co i jak zapytać, możemy z łatwością przyspieszyć nasze działania, między innymi na polu generowania pomysłów. Musimy jednak pamiętać, że A I najczęściej wypluje bardzo sztampowe wyniki, więc żeby nie być kalką wszystkiego, co do tej pory powstało, z jej pomocy powinniśmy korzystać zawsze na końcu, gdy w grę wchodzi praca kreatywna i jest ona już skończona. Sztuczna inteligencja świetnie nadaje się też do innych zadań, na przykład przeredagowania tekstu, który już napisaliśmy, tworzenia szybkich list, skrótów i innych, ale chciałabym na ten temat zrobić osobny odcinek. A więc o co zapytać A I? Darmowa wersja czata G P T w odróżnieniu do płatnej nie podpowie Wam na przykład, jakie aktualnie trendy są popularne, ponieważ zawiera informacje powstałe i zebrane do stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale ogólne pomysły to co innego.
Zajrzymy teraz do darmowej wersji czata G P T, z której korzystam i pokażę Wam przykład z życia wzięty. Dla jednej z moich klientek, która prowadzi sklep ze zdrową żywnością, wygenerowałam listę pięćdziesięciu pomysłów na treści na Instagrama. Wymyślanie odpowiednich pomysłów było bowiem jedną z przyczyn, dlaczego konto się nie rozwijało. Na marginesie dodam, że zawsze proszę czata o więcej niż potrzebuję. Jeśli chcę dziesięć wersji, to proszę o dwadzieścia, tak żebym mogła zawsze sobie wybrać, co mi się najbardziej podoba. W tym wypadku potrzebowałam około trzydziestu, więc kazałam wypluć pięćdziesiąt. Oczywiście jeśli korzystam z tego narzędzia, to zawsze informuję o tym klienta i podpowiadam, żeby nie kopiować słowo w słowo tego, co wygenerował czat, tylko się tym zainspirować. Wy zróbcie tak samo. A oto komenda, którą napisałam. Rozwijam profil biznesowy na Instagramie dla mojego sklepu ze zdrową żywnością. To sklep stacjonarny, ale również sprzedaję online. Chcę docierać do większego grona odbiorców i pozyskiwać klientów. Wypisz pięćdziesiąt tematów do postów lub rolek na Instagramie, które zaciekawią oraz zaangażują szersze grono osób, ponieważ będą nawiązywały do ich emocji, a także odbiorcom łatwo będzie się z nimi zidentyfikować. Chcę szerzyć świadomość zdrowego jedzenia i holistycznego podejścia do życia, czyli co robić, aby żyć długo, zdrowo i szczęśliwie. Wyniki okazały się fajne. Spójrzmy na kilka przykładów. Zdrowe przekąski na drogę. Propozycje łatwych i zdrowych przekąsek. Ciekawostki o składnikach. Edukuj na temat korzyści zdrowotnych poszczególnych składników. Kulisy przygotowania sklepu na dzień. Pokaż, co dzieje się za kulisami przed otwarciem sklepu. Etykieta żywnościowa. Edukuj na temat odczytywania etykiet i wyboru zdrowych produktów. Zdrowe dania na specjalne okazje. Propozycje potraw na uroczystości rodzinne. Podeszliśmy tutaj do tematu od innej strony i zamiast pokazywać tylko i wyłącznie aktualną ofertę sklepu, skupiliśmy się na dostarczaniu wartości, co może przyciągnąć nowych obserwujących, którzy docelowo staną się klientami, bowiem oprócz stacjonarnego sklepu klientka prowadzi również sprzedaż online, a więc nie ma tutaj na przykład ograniczeń lokalizacji. Jak ten przykład przekuć na swoją niszę? Przede wszystkim unikajcie pytań w stylu wypisz dziesięć pomysłów na podróż pociągiem. Zobaczcie, co za wyniki otrzymamy. Dotyczą one całego świata, a w domyśle chodziło nam przecież o Europę, żeby móc dostać się gdzieś bezpośrednio z Polski, prawda? Kiedy kierujemy nasze treści do polskiego odbiorcy, to jasne, że będzie on zainteresowany podróżami pociągiem z Polski. To nie jest złe pytanie, ale dajemy tu zdecydowanie za mało informacji, żeby uzyskać ciekawe wyniki. Spróbujmy zatem to rozbudować. Jestem blogerem podróżniczym i tworzę rolkę o dziesięciu pomysłach na bezpośrednie podróże pociągiem z Polski w inne zakątki Europy. Które połączenia są najszybsze, najtańsze i najbardziej godne uwagi? Chcę zachęcić obserwujących do skorzystania z tego środka transportu, ponieważ jest wygodny, ekologiczny i możliwy z różnych miast w Polsce. Wypisz dla mnie dziesięć takich tras, niech każda rozpoczyna się w innym mieście w Polsce i kończy w innym mieście za granicą. I proszę.
Otrzymujemy zupełnie inne rezultaty. Oczywiście polecam zawsze sprawdzić, czy faktycznie takie trasy istnieją, czy są aktualne, bo ChatGPT nie jest wyrocznią i na pewno nie jest doskonały. Gdyby się okazało, że tylko kilka z nich działa, to możemy zrobić trzy lub pięć rolek. Każda niech dotyczy innego połączenia i do tego jeszcze jedną końcową rolkę podsumowującą wszystko. Tak czy siak mamy już kilka fajnych pomysłów. Z ciekawości sprawdziłam sobie połączenie na przykład Rzeszów-Bukareszt i jak się okazuje, nie jest ono bezpośrednie, bo trzeba się przesiąść w Budapeszcie. Niemniej jest atrakcyjne cenowo, co może stać się tematem przewodnim Waszego cyklu o podróżach pociągiem. Mam nadzieję, że udało mi się Was zainspirować i pomóc w procesie generowania pomysłów, który nigdy się nie kończy. Obiecuję, że im częściej i więcej pomysłów zaczniecie sobie wypisywać, tym więcej zacznie ich przychodzić Wam do głowy. Dziękuję za uwagę i oglądanie tego odcinka do końca. Jeśli się Wam spodobało, zostawcie proszę łapkę w górze i zasubskrybujcie mój kanał po więcej. Do usłyszenia niedługo. Cześć!